Poznaliśmy się z Darkiem na jesieni 2009 roku.
Połączyły nas koleje mazowieckie tak naprawdę. Codziennie jeździliśmy tym samym pociągiem do pracy. Kiedyś podpytałem koleżankę, któż to jest. Wybadałem teren, nazwijmy to w ten sposób. No i potem zacząłem ganiać po pociągu tak naprawdę za każdym razem, jak widziałem Anię.
Zaczepił mnie, zagadnął, no i tak to się zaczęło.
Ja, Anna,
Ja, Dariusz,
biorę Ciebie, Dariuszu, za męża
biorę Ciebie, Anno, za żonę
i ślubuję Ci miłość,
wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę
i uczciwość małżeńską aż do śmierci.
Żona się nie może dowiedzieć. Moja też nie.